W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Królowo Męczenników, módl się za nami. Święty Pantaleonie, módl się za nami. Święty Pantaleonie, lekarzu na dworze cesarza Galeriusza, módl się za nami. Święty Pantaleonie, nawrócony grzeszniku, módl się za nami. Święty Pantaleonie, wielki uzdrowicielu, módl się za nami. Święty Pantaleonie, wielki męczenniku, módl się za nami. Święty Pantaleonie, jeden z czternastu świętych wspomożycieli, módl się za nami. Święty Pantaleonie, patronie ludzi samotnych, módl się za nami. Święty Pantaleonie, patronie lekarzy i pielęgniarek, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Pantaleonie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Pomocy męczenników i korono wszystkich świętych, Panie Jezu Chryste, któryś czternastu świętych wspomożycieli tak cudownie w ich mękach wzmocnił i koroną chwały w niebie ozdobić raczył, prosimy Cię, przez mękę i śmierć Twoją daj nam łaskawie, abyśmy przez krzyż i utrapienia tu na ziemi w ślady czternastu świętych wspomożycieli mogli wstąpić i po dokończeniu tego przemijającego żywota z nimi w niebie ukoronowani być mogli, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym, równy Bóg na wieki wieków. Amen.